Cześć, witam na moim kanale. Dzisiaj zaproszę Was do ogrodu. Popadał deszcz, no to się wybrałam do ogródka na pielenie chwastów. Oczywiście bez rękawiczek, ale no zaraz Wam pokażę. No żal po prostu nie wyrywać tych chwastów. Tak się fajnie wyrywa. Przepraszam za moje brudne paluchy, ale no zobaczcie, patrzcie. No żal. Nawet pesz, o, jak wychodzi z ziemi gładziutko. No więc taką dzisiaj tutaj będę miała pracę na ogrodzie. A potem Wam może jeszcze coś pokażę. O, zobaczcie, no po prostu jest, o, jak płynnie te chwasty. Żadnej haczki nie potrzeba. No potem jeszcze w buraczkach, bo te buraczki też już powoli będziemy mogli robić jakąś tam botwinkę może, albo jakąś zupę buraczkową, taką jarzynową. No a tutaj mnie trochę, już trochę zrobiłam w tych truskawkach, ale jeszcze trochę pielenia mnie czeka.
Wczoraj nie nagrałam zakończenia, więc nagrywam dzisiaj. Jak pokazywałam balkon, to zapomniałam o oleandrze. Ale wiecie co, ten oleander w ubiegłym roku był taki ładny, kwitnący, a w tym roku dopiero budzi się do życia. No, został wzmocniony taką odżywką specjalną i widzę, że no, zaczyna tutaj się budzić. Myślałam, że już po prostu pójdzie to na straty, ale jakoś ta roślinka tutaj walczy. Ciekawe, czy w tym roku jeszcze zakwitnie, czy nie. Zobaczymy. No tak tutaj, o tak, tak, tak to wygląda. Jak się podobał mój film, to zachęcam do komentowania, do polubień, do subskrypcji i życzę miłego dnia. Cześć!